Siemaneczko, ziomeczki, dzisiaj pokażę wam, jak zhakować każdą grę Among Us, Pixel Gun, Minecraft, oprócz Fortnite'a, nie wiem, nie znam się na Fortnite'cie. Wchodzimy w Google, wpisujemy H P Y Mode, Happy Mode, teraz szukamy, teraz dajemy pierwszy taki ten, w w w kropka happy mode kropka com. Możecie to zainstalować, ale nie ponoszę konsekwencji za to, że będziecie mieli wirusa. Ja mam i nic się nie stało. Mój kuzyn ma. Połowa mojej szkoły to ma. Ale jak nie chcecie, to nie musicie tego instalować. Ale w tej, w Happy Mod można wszystko. Nieskończoność kasy. W Among Us można biegać, szybko zabijać, wszystko można. Więc tyle z tego poradnika. Jak chcecie więcej, to piszcie. To na razie, do usłyszenia.